Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Single Player, moi drodzy, odcinek czterysta szósty, o ile się nie mylę, także całkiem nieźle, moi drodzy, na razie idzie i to wszystko jednego dnia. Mm, czuję moc, jeszcze może mi się uda ze dwa trzy odcinki, może dzisiaj nagrać, to będzie, to będzie zawsze na te dwa trzy dni do przodu, a potem będę mógł sobie na bieżąco jakoś działać. Słuchajcie, testujemy sobie dzisiaj e, cały grinderek, ja sobie tu jeszcze zapomniałem, miałem zrobić sobie screena, żeby to gdzieś było do miniaturki chociażby. E, tu sobie przygotowałem skrzynki na później, e, zrobiłem sobie jakieś tam schodki, tutaj zrobiłem sobie taką, można powiedzieć, strefę, żeby móc sobie e, te mm, e, szkielety bić. E, tutaj co prawda nie ma wszystkiego zabudowanego, więc mam nadzieję, że jakiś szkielet tutaj faktycznie spadnie, żeby sprawdzić w ogóle, czy to wszystko e, działa. Dlatego już teraz właśnie zbierzamy na górę, odblokowujemy nasz spawner i zobaczymy, jak e, po prostu, czy, czy będzie to działać. Mam nadzieję, że, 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 że będzie działać. E, także, moi drodzy, rozwalamy tutaj. A, jeszcze jednej rzeczy nie zrobiłem, przepraszam najmocniej. E, musimy to zrobić od razu za pamięci, czyli musimy dać tutaj te dwa bloki na górę, a w zasadzie w sumie trzy, nieważne. I na to musimy dać sobie w ten sposób płotki chciałem, żeby to było jakoś tak, wiecie, dookoła, bo pomyślałem, że to będzie całkiem spoko. O, przy okazji zobaczymy, jak będzie działał e, system sortowania, ponieważ stone'a tutaj mamy, więc to wszystko powinno sobie polecieć normalnie do śmieciochów i mam nadzieję, że będzie to faktycznie działać. Dobra. E, teraz tutaj sobie tylko... O, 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 już szkielety spadają. Dobrze, dobrze, dobrze. I zobaczymy potem, czy zginą, czy nie zginą. Jeżeli zginą, będę musiał tam sobie troszeczkę podwyższyć to na dole. Mam nadzieję, że jednak będzie ok. Dobra, tu wszystko wykopane. E, trzeba stąd wyjść. Nie! Shit. Dobra, są na pół, pół serduszka, także przynajmniej w tym sukces. E, I spadają i się nie zabijają, także spoko, tylko jeszcze tam powinienem to zalepić, żeby było, wiecie, dodatkowo ciemno. Tam później, tak jak mówiłem, możliwe, że będzie zrobiona szyba, możliwe, że nie, żeby to wiadomo było maksymalnie efektywne, efektowne i w ogóle. Także tutaj sobie to po prostu zalepiamy. Tu sobie damy oznaczenie, że to jest w tym miejscu ten, ten pion. No i teraz co? Idziemy sobie na dół i zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało, bo nie widziałem, żeby jakiś drop był, ale tam jest, to jest, wiecie, tak, że hopery od razu tego dropa biorą, wciągają i, i sobie leci dalej. O, proszę bardzo, mamy szkieleta i nawet go rączką możemy... Uuu, dobra, rączką nie, czyli mają wtedy na jedną kratkę, dlatego mamy właśnie miecz, który i tak ma looting. O, będzie trzeba tutaj poprawić, widzę. Czyli dajmy sobie tutaj jeszcze yy, pół bloczek i tutaj damy sobie jeszcze pół bloczek, żeby sobie sięgać tych wszystkich szkieletów. Chociaż one podbiegają tutaj tak naprawdę, ale to jest nieważne. Dobra, Kiara po raz kolejny oczywiście odwala manianę, bo jej nie wpuściłem do pokoju, nieważne. E, <laughs> ma swoje, naprawdę, jest, jest nieznośna. Dobra, tutaj kości, wszystko się segreguje i proszę bardzo, wszystkie inne rzeczy nam się tutaj... Czemu tutaj dwie strzały wleciały, skoro tutaj powinny być? Hmm.
Hmm, to jest... To jest rozkmina. Czy to gdzieś w procesie mojego tutaj tworzenia to wleciało, czy co? Ej, siedem strzał teraz. What? Nie, tu jest siedem strzał. Dobra, Boże, skrzynki mi się popierdzieliły w ogóle. Yy, dobra, to jeszcze trzeba w takim razie sprawdzić, bo coś jest nie do końca okej. W sensie teraz za bardzo te szkielety tutaj nie zlatują. Teraz tylko pytanie, czy one faktycznie tam zlatują. No niestety nie mogę tego zweryfikować będąc tutaj, mogę to zweryfikować będąc tam. Więc może zrobimy to w ten sposób, że sobie tam postoję, bo tam ileś kratek od spawnera muszę być, im bliżej spawnera jestem, tym lepiej, więc postójmy chwilę przy tym spawnerze. Koniec końców raczej działa, tylko coś mi nie pasuje z tym całym, e, z tym całym sortowaniem, nie? Czemu tam były strzały? Być może skoczyły tak po chamsku akurat gdzieś. Nie wiem, ciężko powiedzieć. Dobra, jest maksymalnie ciemno, o ile się nie mylę, powiedzmy. Także powinny się respić. Także poczekajmy, niech się porespią troszeczkę, bo spawner powinien się kręcić troszeczkę szybciej, jak jesteśmy bliżej. Eee, to tych szkieletów powinno się respić nieco więcej. Wiadomo, że to nie jest jakaś super szybka, super wydajna w ogóle yy, grinder, wiesz, będziesz miał miliardy strzał na godzinę, kości, wszystkiego. Nie, to jest po prostu klasyczny grinder, tak jak na przykład yy, chciałbyś sobie zrobić, yy, czy chciałbyś sobie zrobić na yy, swoim save'ie. No to możesz sobie zrobić po prostu właśnie takiego, takiego grinderka. Dobra, a widać, bo tutaj niektóre szkielety spadają właśnie w ten sposób. Dobra, e, to musimy jeszcze, moi drodzy, sobie zrobić mały myk, czyli e, oświetlić to sobie na chwilkę. No chociaż trochę, tak żeby to nie działało aż tak efektownie. E, I musimy sobie zabudować e, stone brickiem całą e, ścianę. Wydaje mi się, że tyle by to starczyło raczej, więc zabudujmy sobie tu wszystko. Subcio. Eee, no i w sumie tu byśmy musieli sobie tak... Nie, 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 zostaw. Skacz w dół. Dobra. Eee, tu musimy sobie zeskoczyć. Czekaj, bo one tutaj... Nie noż! Kurna! Mędy jedne! Upierdliwe. Odpitol się. Odpitol się. Czekaj, muszę sobie Hostile Creatures w ogóle podgłośnić, bo miałem wcześniej... A nie, bo tu są te pająki. Dobra, sorry, to nie. To jeszcze ściszamy, bo muszę mieć spokój od pająków. Dobra. Eee, tutaj, tutaj, tutaj i lecimy sobie tutaj dookoła, żeby tutaj, wiecie, szkielety nie spadały nigdzie indziej, więc tak naprawdę nie musiałem wykopywać tego aż tak bardzo, bo wtedy szkielety nie spadają w to miejsce, w które mają spadać, ale nieważne. Ważne, że ljay to ogarnie za chwilkę. Czekajcie, musimy jak najszybciej tutaj sobie podlecieć, żeby jak nam się zrespią szkielety, żeby mnie nie zestrzeliły w dół. Bo zaraz coś czuję, że nas zestrzelą w dół. Nie mam elitry przy sobie. No niestety, będzie trzeba skakać na jolo. Dobra, tutaj, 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 tutaj. Eee, eee, he, he, he. Dobra, mamy zapchane i teraz tu jeszcze se rozwalimy, żeby było ciemno. He, Dobra. Trochę sobie połamałem nogi, nic się nie stało. E, tutaj sobie pierdykniemy to. Nie, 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 nie to, tylko... Tylko to. I tutaj półblok. Dobra, wszystko fajnie. Teraz tylko w śmieciach powinniśmy mieć te rzeczy, dokładnie. Tutaj już żadnych strzał nie ma, więc bardzo możliwe, że to było, tak jak mówiłem, przy procesie tworzenia gdzieś mi przeoczyło się i wpadła jakaś tam strzała, bo ten system działa, więc jakby nie powinno być w ogóle żadnego problemu. Dobra. No i mamy teraz, moi drodzy, grinderka, który sobie tutaj powinien normalnie fajnie działać. E, no i tak jak mówiłem, najlepiej chyba jest go obserwować sobie tam, wiecie, z, z góry, żeby się, wiadomo, tutaj wszystko respiło. Tutaj możemy sobie wyłożyć chociażby z tą brickiem, żeby jakoś to ładniej wyglądało. No ale koniec końców, moi drodzy, w trzy odcinki udało się zlokalizować z powrotem e, spawner, wykopać tu wszystko, teoretycznie ładnie ogarnąć, zrobić mechanizm. No i kurde, jakoś to mniej więcej działa. Mówię, mogłoby to działać o wiele lepiej na pewno, sto procent. Ja wiem, że można było zrobić jeszcze bardziej szalone mechanizmy, ale wydaje mi się, że jak na moje możliwości, jak na moje umiejętności, e, jest ok. Szczególnie, że tak jak mówiłem, no nie robiłem raczej nigdy, nie przypominam sobie przy, przynajmniej, żebym robił kiedykolwiek właśnie taki grinder. Mogę się mylić oczywiście, ale, ale wydaje mi się, że, że nie. O, dobra. I teraz tu musimy sobie to rozwalić, żeby było ciemno. No i powinny się tutaj nasze szkieleciki respić i będą tam sobie spadać. No to jest, wiecie, to jest taka mm, e, troszeczkę awcząca na przykład, e, mm, au, au, awcząca, e, awczący grinder, można powiedzieć, no bo tutaj trzeba by było, wiecie, zostawić sobie na przykład włączonego Minecrafta, na, nawet o, w ten sposób, tak? Zostawić sobie włączonego Minecrafta, żeby, żeby tutaj się, wiecie, spawnowały te e, szkielety i potem sobie za jakiś czas zejść na dół, tak? Jak one tam będą e, wszystkie zebrane i sobie po prostu expić. Ale uważam, że i tak poszło mi naprawdę dobrze. E, tutaj mamy dużo tych stone bricków i tak dalej, więc bardzo możliwe, że część tych rzeczy sobie weźmiemy. E, kwarcu sobie tutaj bym zostawił, e, jak coś to będę sobie do netheru, a tego mi się bardziej nie będzie chciało zbierać, bo tego jest dużo, więc, więc od razu sobie tego stone'a i to wszystko e, weźmiemy. E, jakieś deski i tego to, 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 to też nie. E, pochodnie, bo to mogą się przydać, redstone, dobra, tutaj mamy kości, hopery oczywiście by się przydały, to zaraz sobie elitry tutaj bierzemy. Właśnie, będzie trzeba troszeczkę tutaj może popolować, jakkolwiek, ponieważ nie mamy za bardzo... A, yy, siekiera, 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 dobra, tutaj strzał w ogóle, ile mam? trzydzieści osiem, ej. W sumie nie potrzebuję aż tylu, potrzebuję tylko tylu. No właśnie, bo to jest, mówię, jeżeli masz infinity na przykład, no to już strzał tak nie potrzebujesz, ale kości zawsze mogą się przydać. E, dobra, elytrę sobie y, nie chowamy do tego, tylko po prostu bierzemy w ten sposób i potrzebuję sobie zdobyć jeszcze trochę kartek. Tutaj sobie crafting weźmiemy, żeby można było kartki sobie tworzyć. E, tu mamy jeszcze węgla, w sumie wezmę, czemu mam, mam nie brać. E, siekierę może sobie wezmę do, do craftingu chociażby. E, Dobra, no i tu mam jakieś surowce pozostawione po prostu w tej skrzynce, niech sobie będzie. Tu można jeszcze, wiecie, jakieś fajne wejście do tego zrobić i tak dalej, ale głównie chodziło mi o to, żeby zrobić sam grinder. I jest gotowy i jestem zadowolony, że jest gotowy i że wyszedł i że jakoś tam działa, także good, naprawdę good. Teraz jeszcze by się przydało trochę, tak jak mówiłem, trzciny, żeby mieć od razu e, fajerwerki, bo im więcej trzciny i więcej fajerwerków będę miał, tym będę sobie mógł sprawniej wszystko tworzyć, korzystać i tak dalej. Nie wziąłem jednej rzeczy i w sumie zaraz się po nią wrócę, czyli kości. Moi drodzy, dlaczego chcę wziąć kości? Ponieważ... Boże, to nie to wejście. Ponieważ chciałbym sobie mm, zrekrutować albo przygarnąć piesełka. Ponieważ miałem mieć piesełka na tym save'ie, w końcu go nie miałem, e, dlatego chciałbym e, właśnie go wreszcie mieć. Tu mam jedenaście kości, wydaje mi się, że to starczy. Jeżeli nie, to zejdźmy sobie jeszcze na dół. Przy okazji zobaczymy, czy parę szkieletów się na przykład zrespiło i jest już na dole. Powinno to wszystko działać. Tak jak mówiłem, nie wiem ile tutaj na godzinę tych szkieletów się respi. O nie, jest kilka, no i dobrze. O, proszę bardzo. E, Okej, myślałem, że już tego łuku nie wciągnie, ale wciągnęło. Patrzcie, nie no, spoko. Trochę, trochę tego było. dwadzieścia parę, dobra, tu osiemnaście. I patrz, dalej tutaj są strzały. Dlaczego tutaj są strzały, powiedzcie mi? Co ja zrobiłem, kurczę, źle? Bo tutaj są kości, więc te strzały powinny być wciągane tutaj. I są, tylko że część idzie tutaj. I teraz troszeczkę nie rozumiem, gdzie popełniłem błąd, więc no nie działa to perfekcyjnie, niestety, bo gdzieś jest błąd. Jeżeli jest dużo strzał, to one idą właśnie sobie tutaj. I ja troszeczkę nie rozumiem, dlaczego, dlaczego w ten sposób to wygląda. Dobra, kości sobie bierzemy. Dlaczego bierze kości? No to właśnie, żeby mieć na piesełka. Eee, co chwilę słychać, jak po, po tym jeżdżą jakieś kurna... Nie wiem, to brzmi jak taka krowa, która tak bardzo długo muczy, takie mm, a to tak naprawdę są jakieś kuwa, nie wiem, skuterki, motorki, katarynki, kuźwa, motorynki, czy, czy inne, nie wiem, czym oni tam jeżdżą, ale masakra to jest po prostu, nie? A im cieplej po prostu jest na dworze, tym więcej takiego kurna lujstwa wychodzi, nie? Ja nie mam naprawdę nic do, do motorów i tak dalej, tylko nienawidzę, jak mi napierdzielają pod, pod oknami, naprawdę, to jest, to jest chyba najgorsze. Nie chcę, kuwa, jeździć gdzieś tam, wiesz, po wioskach czy coś, spoko, do problemu, kuwa, najgłośniejszy wydech, mnie to nie przeszkadza. Ale nie pod domem. Dobra, lećmy sobie po trzcinę, moi drodzy. Bo piesełków tutaj raczej za bardzo teraz nie znajdę, o ile się nie mylę. A piesełka chciałbym sobie właśnie, znaczy chciałbym mieć dwa piesełki. Jednemu bym dał obróżkę yy, różową, a jednemu dałbym obróżkę na przykład zieloną, żeby bardziej się yy, odróżnia, żebym bardziej mógłbym je odróżnić. Chciałem sobie, moi drodzy, wgrać yy, niedawno teksturpaka jakiegoś, w sensie z, jakby zedytować sobie tego defaultowego jakby teksturpaka, czy ściągnąć sobie defaultowego ulepszonego na jeden czternaście i zedytować go, żeby były e, czarne, mm, czarne pieseły. No bo chciałem po prostu, żeby, żeby był... O, proszę bardzo, mamy piesełka. Piesełek jeden, hops, hops, hops. Jest! Jesteś mój, jesteś mój. Także to będzie Kiarunia na pewno. Później się tutaj nazwie. E, no i drugi to będzie Mikieł. O, o, proszę bardzo. Tylko potem nie będę wiedział, który jest który, ale to nie ma znaczenia. Okej, dobra, elegancko. Także mamy dwa pieseły, moi drodzy. I teraz one będą ze mną podróżować i mi pomagać tutaj ze wszystkim. Tylko teraz muszę przede wszystkim... Ty, ja się w ogóle zastanawiam, jak ja się tutaj z nimi przeteleportuję. W sensie, wiecie o co chodzi? Bo mogę je zostawić na przykład, żeby siedziały. Czekaj, jak będą siedzieć. Czekaj, siedź, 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 siedź. Dobra, niech sobie siedzą. Ja sobie pójdę, to one się powinny co jakiś czas chyba teleportować do mnie, co nie? Czy nie? Czy one będą tak siedzieć? Nie, bo to było, że one się teleportowały, ale jak, jak nie siedziały chyba. O ile się nie mylę, dobrze chyba mówię. Dobra, to wstawaj i wstawaj. Mam tylko nadzieję, że one tam będą szkieleta e, ten atakować. Dobra, chodźcie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie. Chodźcie do mnie. Jeden się teleportnął. A gdzie drugi? Czy on strzela do mojego psa? Jak śmiałeś? How dare you? Dobra. Pieseł, chodź. Nie wiem, czy mogę cię jakoś uleczyć tym? Nie, to mogę... Ała, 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 ała. No, co jest? Nie, bo mi pieseły zabiją. Kurna mać. Wojna! Przepraszam. Dobra, mogę je uleczyć jakoś? Mogę chyba, nie? Dobra. One teraz będą się chyba chciały rozmnażać. Nie o to mi chodziło, nie o to mi chodziło, nie o to mi chodziło. Nie chciałem, po prostu... Szkurna, odejdź! Jak ja mam bić zombiaki, jak ja mam, kurde... Nie mam tutaj tego, tylko Minecraft, kurwa, jeden czternaście jest spierdzielony. Muszę im potki potem dać, żeby się, żeby się uleczyły. Ja pierdyle, dobra, muszę, muszę stąd lecieć. Trymiga. Dawaj, leć. Leć, one się potem zrespią koło mnie. Ja pitole, bo to jest przerąbane. Przejść przez las, kurwa, z, z dwoma wilkami, to to jest szalone, no bo one chcą mnie bronić, ja wiem, wszystko spoko. Tylko wtedy dostają bezsensownie damage. Dobra, będą tu? Halo? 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 Halo, pieski? Gdzie są moje pieski? Halo? Ej, no serio, ty.
Czemu się nie respią koło mnie? What the hell? Ej, nie rozumiem, serio. Nie, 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 nie rozumiem. Czy jakiś Minecraft ma jakiegoś po prostu laga, ma jakiegoś focha, czy coś, żeby mi nie respił moich kochanych wilczków koło mnie? Znaczy wilczków, piesków, nieważne. To będę musiał tak naprawdę chyba w tej mojej trzeciej bazie obok tam sobie wilczki znaleźć, bo tam chyba też miałem. O nie, czekaj. Są tu gdzieś. Jest! Nie, tu... Cześć, mały. A gdzie są te duże? Są tutaj? Halo? Tak gdzie one są? Tutaj jest jeden. Dobra, a drugi? Tu jest ten mały. Ale on jest słodki, może też się dać, ja pierdzielę. A gdzie jest trzeci? Jest tutaj? Nie. Nie wiem gdzie, ale gdzieś się... Gdzieś się zrespił. Gdzieś obok chyba. Halo? No tu jest ten mały. Tu jest... Gdzie ty żeś się tam zrespił? No nie... Jo, myślałem, że on skacze z balkonu, on się teleportnął do mnie. Dobra, a trzeci gdzie? Czyli wychodzi na to, że to będzie Kiara, to będzie Mikieł? A gdzie jest trzeci? Co, zginął czy co? Nie rozumiem tego. Dobra, idziemy. Idziemy, mordki. Nie mam niestety tutaj żadnych potek na... Na ten... Na uzdrowienie. Właśnie, ty, jak ja mam je przetransportować w neterze? W sensie one wejdą ze mną do neteru. Z tym, że ja nie wiem, czy one później wyjdą. Czekajcie, wejść wejdą. Są tutaj. Powinny wyjść, nie? Halo? Pieseły! Ty, bo w sumie nie wiem, jak to, jak to, jak to do końca działa, bo w sumie dawno pieseła nie miałem. Ale tu jest jeden tylko, a gdzie drugi? A drugiego nie ma. Gdzie jest drugi? Gdzie jest maluszek? No teraz maluszek jeszcze zginął. Nie, no ja pierdzielę, nie, ja muszę naprawdę, ja muszę wrócić do trzeciej bazy i dopiero... Czekaj, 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 czekaj. Nie uciekaj. Pieseł? Do wagonika. Już. Do wagonika, przecież ja mogę razem z nim jechać. Nie, nie mogę. Pieseł! Poczekaj! Chyba nie wiem, gdzie jest ten mały. Poczekaj! <laughs> Pieseł! Come on! Czekaj, bo w łódce wiem, że można we dwójkę, ale w wagoniku chyba nie można, nie? Ech, ech, no to będę biegł, kurde, na piechtaka. Pieseł! Wait for me! <laughs> Dlaczego? Why are you running? <laughs> Why are you running? <laughs> Come on! Ej! Bez takich! Come on! Pieseł! Dogonię cię! Kurde, nie, bo fajerwerek nie mam! Dobra, czekaj, muszę sobie zmienić tą, żeby... Żeby móc jak coś, ten, nie zginąć od lawy. Pieseł!
Dobra, z drugiej strony mam nadzieję, że nikt go nie zestrzeli, nie? On raczej dojedzie do końca, bo tam są power traile, więc on nawet nie będzie mógł się tak naprawdę wzbraniać przed tym, żeby jechać. Tylko kurna, to, to, to nie tak miało być. Mogłem mieć więcej wagoników, wtedy bym go wsadził w jeden wagonik sam. Nie mam drugiego wagonika? Nie mogę sprawdzić chyba za bardzo. E, czekaj. E, e, mam wagonik. Dobra, czekaj, bo żem zapomniał, że mam wagonik. Pieseł! Wait for me! Jadę. Trochę wolno, ale jadę. Kurde, czekaj. E, tutaj muszę wystartować. O, dawaj, dawaj, jedź. Dobra, gonimy pieseła. Gonimy pieseła, musimy go znaleźć. Musimy ten. Ale najlepsze jest to, że tak, miałem dwa pieseły. Chciałem je uleczyć, no to się kuwa rozmarzyły. Potem teleportowały się do mnie dwa, jeden duży, jeden mały. Drugi duży nie wiadomo gdzie. Weszły dwa do portalu. O małym ślad zaginął. A duży jedzie w tym momencie do wagonika. Także możliwe, że tylko ten jeden przetrwa. Yy, zawsze to coś, zawsze to coś, ale powiem szczerze, naprawdę przerąbane, kurczę. Człowiek chce mieć piesełka i problem, dlatego dobrze, że one jeszcze nie są, wiecie, nazwane i tak dalej, tylko to jest po prostu jakiś taki, może być randomowy wilczek. To jeszcze nie jest taki mój piesek, wiecie o co chodzi, nie? Bo później będą nazwane i w ogóle. Ale dobra, jako że trochę tutaj potrwa to ta jazda i w ogóle, to ja się tutaj normalnie z wami pożegnam. Fajnie, że udało nam się skończyć grinder. Nie udało się niestety, żeby działał tak w stu procentach, bo coś te strzały tam e, fikuśnie przeskakiwały, nie wiem dlaczego. Jak było ich po prostu za, za dużo, jakoś te, te sortownice nie do końca chciały działać tak jak, tak jak powinny. Nie wiem, może jakieś lagi minecraftowe, może coś, ciężko powiedzieć. E, bo zrobiłem system dobrze w sumie i powinno wszystko działać, zresztą jakby sortowało, więc, więc nie wiem dlaczego to e, nie działało. Może za dużo innych przedmiotów leciało, może coś, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie, dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie, moi drodzy, do następnego e, odcineczka. Trzymajcie się, papatki, hej, hej, cześć, cześć, papa, hej, hej. <laughs> O Boże, tam jest gaz. Do następnego, pa!